Witam ponownie. Katarzyna Wołyniak. Cześć, witam Cię serdecznie.
Cześć, cześć.
Zacznijmy może od tego projektu, bo to jest taka świeża sprawa, świeże Twoje dziecko właściwie można powiedzieć. I bardzo się cieszę, że się tym zajęłaś, bo będziesz pokazywała piękno kobiet 40+.
Tak, tak. To jest projekt, który faktycznie ruszył bardzo niedawno. I w ogóle jestem też zszokowana, jaki jest odzew. 40+ ze względu na to, że to jest taka trochę grupa kobiet już powoli no jakby troszeczkę zapominana, tak? Jak przekraczamy tą 40, to przestajemy się pojawiać gdzieś tam i w reklamach, i w mediach, chociaż to się troszeczkę zmienia.
Ja lubię takie słowo, ono idealnie obrazuje tą sytuację niewidzialna.
Tak, niewidzialna. Mhm.
I nie wiem, czy oglądasz, jest taki serial Frankie i Grace bodajże.
Tak, tak.
<clears throat> Obie są tam, one są po 70, ale tam jest bardzo często ten motyw takiej niewidzialności, takiego jakby unieważniania tych kobiet w pewnym wieku, bardzo powtarzany, więc fajnie, że zauważasz te kobiety.
Mhm. Mhm. Tak, tak. To znaczy, to trochę wynikło z tego, że faktycznie przychodzą do mnie często panie w okolicach 40 i to, co mówią przede wszystkim, to jest <clears throat> takie sformułowanie, że to jest ostatni moment. Więc ja jestem...
Wiek od trumny uchylone.
Tak, dokładnie. Więc ja jestem tuż przed 40 i mówię, kurczę, no to ja już się niedługo powinnam zwijać, nie?
Mhm.
No właśnie.
Ale że ostatni moment na co?
Ostatni moment na to, żeby zrobić sobie zdjęcia, lepiej już wyglądać nie będę. Boją się tego, tej dojrzałej urody, tak?
Mhm.
Gdzie tak naprawdę, no tak, tak to jest, tak, że każda z nas gdzieś tam no, ten wiek nabiera i to ciało nam się faktycznie troszeczkę zmienia, ale to jest kwestia moim zdaniem tak naprawdę tego, jak bardzo jesteśmy pewne siebie i jak bardzo akceptujemy to, że no jednak ten wiek się nam...
Wszystko się zmienia. Mhm. Ale to, czy my jesteśmy piękne,
Mhm.
jakby świadome swojego piękna, to czy siebie akceptujemy, to nie wynika jednak trochę też z otoczenia.
Tak, oczywiście.
A to otoczenie dzisiaj i ten przekaz, taki ogólny oczywiście, no nie wchodząc w szczegóły, jest taki, że piękne to jest młode, jędrne, zgrabne i jeszcze najlepiej w określonym rozmiarze.
Tak, tak. Tak jest, dokładnie tak jest. No tak jak mówiłam na początku, to się troszeczkę zmienia. Już faktycznie w reklamach możemy zobaczyć starsze panie, możemy zobaczyć też panie w innych rozmiarach niż kiedyś, tak? Wszystkie miały 34, 36.
Mhm. 46, tak.
Teraz już pojawiają się troszeczkę inne kanony piękna, kobiety bez makijażu.
Mhm.
To też ostatnio zwróciłam uwagę właśnie, że faktycznie coraz więcej takich kobiet pojawia się w telewizji.
Mhm.
No ale tak, oczywiście, że to jest powód tego, że ten kanon piękna przez lata był niezmienialny. No i gdzieś tam to w głowie nam zostaje.
Mhm.
Od małego jesteśmy przyzwyczajone do tego, że musimy wyglądać pięknie, że jesteśmy piękne tak naprawdę do 30, a później już tak to no, z górki, nie? <laughs>
Potem to już z górki i najlepiej się schować i nie istnieć, co oczywiście nie jest prawdą.
Tak.
A jeszcze z tym kanonem piękna, tak się zastanawiałam nad tym kanonem dzisiaj.
Tak. Mhm.
No to po pierwsze tak, wszechobecne filtry na Instagramie, na Facebooku, w ogóle w mediach społecznościowych.
Mhm.
No od tego można się uzależnić, można naprawdę sobie skrzywić, że tak powiem, własny też obraz. Po drugie medycyna estetyczna, która nie jest dzisiaj drogą usługą, bo już pewnie za kilkaset złotych można by chociażby sobie powiększyć usta.
Mhm.
Ale tak, żeby już nie narzekać całkiem na ten kanon piękna, to przecież w każdej epoce historycznej jakiś kanon był. Przecież te gorsety, podgalanie czoła w wiktoriańskiej Anglii, wyskubane brwi lata 20. Jakby to też są takie kanony, które no nie są naturalne, tak? Nikt się nie rodzi z talią osy i z figurą klepsydry. To znaczy są kobiety, które tak mają, ale są takie, które nie mają, więc może to po prostu tak jest.
Tak, no myślę, że tak, że gdzieś tam faktycznie to jest dopasowanie się do pewnej epoki, natomiast no, najważniejszy jest taki zdrowy dystans, tak? Jeżeli my siebie akceptujemy, też niedopasowany do tej epoki, gdzieś tam raz na jakiś czas może lubimy, nie wiem, być w pełnym makijażu, tak, ale to jest, moim zdaniem, to jest kwestia tego, czy potrafimy na przykład do lasu pójść już bez makijażu, tak, czy...
Mhm. Albo wynosząc śmieci, czy można sobie tak nie pomalować rzęs?
Tak, dokładnie tak, więc jak my się z tym czujemy, tak? Czy my to robimy dla siebie, bo lubimy siebie w takim wydaniu, czy my to robimy dla kogoś na zewnątrz, dla społeczeństwa, bo tak jest lepiej, jesteśmy lepiej odbierane, tak?
Mhm. Mhm.
No to jest...
Może trzeba by sobie zadać pytanie, jak byśmy chodziły ubrane, jak byśmy wyglądały na bezludnej wyspie.
Dokładnie tak, no. No pewnie byśmy chodziły bez makijażu na pewno, bo nie miałybyśmy też dostępu do kosmetyków, chociaż jak znam panie, to też dałybyśmy sobie radę, gdzieś tam coś roztarły, wiesz, już by była szminka. <laughs>
Tak, już było zrobione. Wracając do projektu. W takim razie jest to, rozumiem, projekt, który ma zachęcić kobiety 40 plus, 50, 60, 70 i 80.
Tak. Tak.
Jaka jest najstarsza na razie kobieta, która się zgłosiła?
Mhm. Na razie jedna moja znajoma zastanawia się, czy nie zgłosić babci lat 94. I ja bardzo na nią czekam.
<gasps> Super.
Ale wiesz, co jest też ciekawe? Ja zauważyłam, że z wiekiem największy, powiedzmy, problem mają kobiety faktycznie po 40.
Mhm.
Im starsze panie do mnie przychodzą, tym jakby są już bardziej pogodzone z tym i no, nie robią z tego problemu, tak? 60 plus to już w ogóle, tak?
Czyli te 40 plus to jest taka
Zazwyczaj tak, to jest taki magiczny jakiś moment.
ostatnia walka jeszcze o te, nie wiem, powiedzmy odchodzące takie te atuty
Tak.
Tak, no bo faktycznie, tak, dokładnie.
młodości, tak? Czyli jędrna, gładka skóra, twarz jeszcze w miarę bez zmarszczek, figura, no a potem to już faktycznie w drugą stronę. Ale no przecież kobieta, która ma zmarszczki, kobieta, na której twarzy widać życie, po prostu życie, to nie jest przecież twarz, która nie jest piękna.
Tak. Mhm. To znaczy, wiesz, no zależy jak kto na to patrzy. No ja jako fotograf patrzę faktycznie troszeczkę inaczej, bo dla mnie twarz, która ma zmarszczki, ona ma jakąś historię, ona pokazuje, także zmarszczek można wiele, wiele rzeczy wyczytać, tak?
Mhm.
No chociażby zmarszczki mimiczne. Jeżeli ktoś ma dużo zmarszczek przy oczach, to wiadomo, że to jest osoba bardzo pozytywna i dużo się śmiejąca.
Tak.
Natomiast ja powiem szczerze, że to jest dla mnie tak, że charakter jest najważniejszy i on faktycznie wychodzi, on też wychodzi później na zdjęciach, nieistotne jest, czy ta pani ma zmarszczki, czy nie ma zmarszczek, czy ona jest rozmiar 34 czy 45.
Mhm. No właśnie.
Tak naprawdę, jeżeli jest pozytywna i ten charakter jest taki akceptujący, to naprawdę to jest drugorzędna sprawa, czy ma więcej zmarszczek, czy ma mniej zmarszczek.
Czy mniej? A czy ten projekt, który teraz będzie powstawał, bo on się finalnie ukaże w formie kalendarza na 2022 i wystawy, czy to będą też fotografie właśnie w twoim stylu takim malarskim, czy...
Tak. Kalendarza, tak, i wystawy. Mhm. To znaczy tak, ja nie narzucam, natomiast chciałabym, żeby faktycznie była spójność.
Mhm.
Ja się specjalizuję w fotografii malarskiej, czyli takiej stylizowanej trochę na dzieła malarskie. Bardzo często przebieram w ogóle w stroje teatralne, to jest super, uwielbiam to.
Tak, no są przepiękne, przepiękne są te zdjęcia i aż po prostu <laughs> nie można się napatrzeć, no takie są inne po prostu, fascynujące rzeczywiście.
Dziękuję bardzo.
O, tu możemy kawałek sobie teraz zobaczyć twoich dzieł.
Także tak, no, chciałabym, żeby to było zachowane w takim stylu, no bo tak jak mówisz, jest to pewna no, wyróżniająca się fotografia, więc chciałabym, żeby tak.
Mhm. Tak.
Natomiast nie narzucam, bo nie każda pani też się czuje w takiej stylizacji.
Mhm.
Jesteśmy na etapie tak naprawdę zgłaszania się i konsultacji, bo ja też bym nie chciała, żeby to było tylko tak, że kobieta przychodzi i robi jej zdjęcia. Tylko chciałabym z nią porozmawiać, jakby jaka jest motywacja, jak ona się czuje w tym wieku, który aktualnie gdzieś tam z tymi latami, które ma.
Mhm. Mhm.
I chciałabym, żeby też na wystawie pojawiły się ich wypowiedzi, tak, obok zdjęcia, historie, więc to jest dla mnie bardzo ważne.
Historia trochę. Mhm.
I tak jak mówiłaś, kończy się to wystawą i kalendarzem. No i jak na razie odzew jest ogromny. Aż się nie spodziewałam.
No to zapraszamy, bo jeszcze zgłoszenia przyjmujesz.
Tak, jak najbardziej.
Czy jeszcze zgłoszenia przyjmujesz?
Jak najbardziej.
Jeszcze chciałam zapytać na koniec, jesteś fotografem. Czy każdemu da się zrobić dobre zdjęcie?
Tak, każdemu.
Bo są, wiesz, że są tacy, mówią, nie, ja na zdjęciach zawsze wychodzę źle.
Naprawdę. A powiedzieć...
Zawsze wychodzę źle i oni potem już mają taką, już mają tak wczytany taki program, że źle wychodzę na zdjęciach, że faktycznie wychodzą na zdjęciach źle.
Tak. To znaczy tak, powiem Ci, każda, no niestety muszę to powiedzieć, kobieta, bo z mężczyznami jest inaczej, ale każda kobieta, która przychodzi do mnie na zdjęcia, mówi przede wszystkim, że ona nienawidzi zdjęć, jest niefotogeniczna.
Mhm.
I ja już na początku, jak zaczynałam robić zdjęcia, mówiłam, nie, nie, spokojnie, nie? A teraz przychodzi, ja mówię, no okej, zobaczymy. <laughs> I tak, uważam, że każdemu da się zrobić dobre zdjęcie. To jest kwestia ustawienia, to jest kwestia światła tak naprawdę. Jeżeli zna się te sztuczki, powiedzmy, to jesteśmy w stanie z każdego zrobić osobę taką, żeby się sobie spodobała. Często słyszę po zdjęciach, że matko, ja nie wiedziałam, że ja tak wyglądam.
Ale wiesz, bo kamera, aparat stresują.
Tak, jasne, że tak. No to jest bardzo ważne.
Że wiesz, są osoby, które jak widzą aparat, potrafią po prostu rozkwitnąć i to są takie osoby, które, wiesz, obojętnie gdzie im zrobisz zdjęcie, jak im zrobisz zdjęcie, zawsze wyglądają dobrze.
Uważam, że... Tak.
A są osoby, które widzą aparat i momentalnie po prostu jest spięcie i stres, czyli troszkę musisz pełnić rolę psychologa na planie.
Tak. Tak, to tak, tak jest, zwłaszcza jak się nie pracuje z modelkami. I ja uważam, że jednym z podstawowych talentów fotografa, oprócz tego, że potrafi robić zdjęcia, jest sposób komunikacji, że potrafi jakby rozluźnić osobę na sesji.
Mhm.
To jest bardzo istotne, bo to później no po prostu widać to wszystko na zdjęciach, tak?
Wychodzi na zdjęcie.
Kiedy osoba ma sztuczny uśmiech, oczy się nie śmieją, niby usta się śmieją dokładnie, nie? I to wygląda po prostu nienaturalnie, więc tak, to jest, trochę jest to taka psychologia.
Trochę jest. Kasiu, bardzo Ci dziękuję za tą wizytę. Z niecierpliwością czekam na efekt i mam nadzieję, że jak już będzie wiadomo, czyli w przyszłym roku, spotkamy się i zaprezentujesz wyniki tych swoich prac.
Ja również dziękuję. Super. Bardzo dziękuję. Może zaprosisz też którąś z uczestniczek, bo myślę, że najłatwiej będzie, jeżeli ona powie swoimi słowami, jak się czuła w tym projekcie.
Tak, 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 tak.
Także serdecznie.
Jesteśmy umówione w takim razie.
Pewnie, że tak. Dziękuję Ci serdecznie za zaproszenie.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.
Katarzyna Wołyniak była Państwa i moim gościem. Zapraszam na stronę katarzynawołyniak.pl i tam jest projekt, o którym rozmawiałyśmy, można się zgłaszać.
.pl.
A my zapraszamy teraz do kuchni. Jakub już tu stoi, mruga mi tak oczami, podnosi brwi, znaczy, że coś się smaży. Wątróbka. Wątróbka się smaży.
Drogie panie, niech wszystko, czego pragniecie, będzie na wyciągnięcie ręki, a każde nowe wyzwanie tylko utwierdza was w przekonaniu, że jesteście wyjątkowe.